Witam, nazywam się Marcin Krasowski, pracuję w firmie Inter Motors. Dzisiaj chciałbym zaprezentować gamę środków czyszczących firmy Motul. W gamie środków do czyszczenia firmy Motul możemy znaleźć specjalny środek do czyszczenia odzieży skórzanej, jak i rękawic, obuwia, model Perfect Leather. Jest to mleczko usuwające głębokie zabrudzenia, takie jak plamy czy insekty z powierzchni skórzanych. Również zabezpiecza i konserwuje skórę, stwarza powłokę wodoodporną i przywraca dawny blask kombinezonom, butom, kurtkom. Motul w swojej gamie produktów do czyszczenia przewidział specjalne preparaty do czyszczenia kasków. Jednym z nich jest produkt Helmet Interior Clean. Jest to preparat w formie sprayu pianki przeznaczony do czyszczenia wyściółki kasków. Jest to preparat testowany dermatologicznie, więc tutaj nie ma obawy o żadne uczulenie skóry czy inne choroby. Preparat skutecznie oczyszcza wyściółkę kasku z wszelkich zabrudzeń oraz nieprzyjemnych zapachów, odświeża nasz kask. Kolejnym produktem przeznaczonym do konserwacji kasków jest produkt Helmet and Visor Clean. Jest to produkt przeznaczony do czyszczenia skorupy oraz wizjera kasków. Doskonale zmywa wszelkie insekty oraz zabrudzenia z powierzchni kasków. Nie pozostawia przy tym smug oraz nie niszczy powłoki lakierniczej czy też powłoki anti-fog na wizjerze kasku. Jednym z najciekawszych produktów przeznaczonych do czyszczenia konserwacji naszego motocykla jest preparat Shine and Go w formie sprayu pianki. Jest to preparat przeznaczony do konserwacji tworzyw sztucznych, plastiku. Preparat tworzy warstwę ochronną, zapobiegającą przyleganiu kurzu, brudu. Odświeża lakier motocykla, zabezpiecza tworzywo sztuczne przed czynnikami atmosferycznymi. Preparat nie niszczy powłok lakierniczych i jest przyjazny dla środowiska. Oczywiście jest to tylko część oferty firmy Motul z zakresu preparatów do czyszczenia oraz konserwacji motocykla i odzieży. W celu zapoznania się z resztą oferty zapraszam na naszą stronę www.intermotors.pl.